W całej Polsce działa Krajowa Mapa Zagrożeń Bezpieczeństwa. Funkcjonariusze z Komendy Powiatowej Policji w Kamiennej Górze informują, że każdy może dodać wpis dotyczący zagrożeń. Z map może skorzystać każdy, kto widzi zagrożenie, które się powtarza, informują kamiennogórscy funkcjonariusze.
Krajowa Mapa Zagrożeń jest niezwykle rzeczą istotną dla nas jako służb, które na bieżąco dbają o bezpieczeństwo w naszym powiecie. Bardzo zachęcamy do korzystania z tej mapy. Krajowa Mapa Zagrożeń Bezpieczeństwa polega na tym, że funkcjonalność jej jest na tyle istotna, że każdy z nas każdego dnia może na niej umieścić zagrożenie, które jego zdaniem w danej chwili jest uporczywe, tak to określmy, bo nie wyklucza ona, bądź jakby to ująć, należy na pewno korzystać z numeru 112 wciąż na bieżąco. Wszystkie interwencje, które się na daną chwilę wydarzą i są to interwencje nagłe, należy zgłaszać pod numerem 112. Natomiast z Krajowej Mapy Zagrożeń korzystamy w przypadku, kiedy mówimy o zagrożeniach bądź wykroczeniach społecznie uciążliwych, o przekraczaniu prędkości na ulicy Aleja Wojska Polskiego, załóżmy w Lubawce, czy o częstym spożywaniu alkoholu pod jakimś sklepem. Takie zagrożenie wtedy sobie nanosimy na tą mapę, wpisując, lokalizując daną ulicę, dodając krótki opis i wówczas funkcjonariusze w Kamiennogórskiej Policji otrzymują taką informację, że taki problem w danym miejscu mamy. W momencie, kiedy kilkukrotnie powtórzy się dane zjawisko w danym miejscu, policjanci, którzy są odprawiani do służby, w zadania stałe mają wpisaną daną ulicę bądź dane zagrożenie jako to, które powinni na bieżąco kontrolować i obserwować.
Warto zaznaczyć, że każdy zamieszczony wpis pozostaje anonimowy.
Każdy taki wpis jest anonimowy, każdy z nas może z jednego komputera o konkretnym IP raz dziennie taki wpis wykonać.